Gdzie ja jestem? Co to za miejsce? Ale mnie głowa boli. Co tu się dzieje?
Nie, nie wytrzymam, no. Kolejny, co mi na maskę się napatoczył w tym miesiącu, no. Dobra, szybko.
Gdzie ja jestem?
Obudzi się, czy się nie obudzi?
Co tu się dzieje?
Czy mam wyjąć z mojej przedniej kieszeni w bluzie Glocka dwadzieścia dwa?
O.
O, wstał.
Kim ty jesteś?
Żyjesz? Nic nie masz połamane? W dupie nie widzisz?
O, żebro mnie boli.
Co, co cię boli?
Żebro. I co ty robisz?
To ja?
Zostaw mnie.
Co?
No.
Zabronisz mi?
No, co ja tu robię?
Na moim terenie jesteś. No, w sumie nie wiem.
A co ja tu robię?
Podwieźć cię gdzieś?
Nie wiem.
Kawę, herbaty?
Nic nie pamiętam.
Może wykąpać?
Nic nie
Albo pobawić się też możesz. No.
nie.
Witam na terenie Bloods. Yy, czekaj, bo... O, właśnie, o to, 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 tego szukałem. No, zapraszam.
O, gdzie ja jestem?
Witam. Yy, nie poznajesz terenu? Głupi jesteś. Przypomnieć ci?
No, nic nie pamiętam.
Podwieźć cię gdzieś może? Do szpitala jedziesz, co?
Czekaj.
Gdzie chcesz jechać?
Nie.
Podwiozę cię.
Do szpitala możesz mnie pod...
To cię podwiozę.
Czekaj. I mam doku... Czekaj, mam dowód w kieszeni. Johnny Blade?
Idziesz?
Idę, idę.
Jak się nazywasz, powiedz mi.
Siema. Chyba Johnny Blade.
On idzie, idzie. Jak? Jeszcze raz?
Chyba Johnny Blade. Mam dowód.
Johnny Szalony, powiadasz? Dobra. Widzę, że ty jesteś jakiś ułomny. I więc pojedziemy na szpital.
Co tu się dzieje, widzowie? Dobra, siema. Z tej strony farmerkonek i to jest pierwszy odcinek w tej serii. Oczywiście mocno się zaczyna, ponieważ nie było innego pomysłu. No i nie wiem. Mamy nowego osobnika tutaj, Johnny Blade. Nie wiem, stracił pamięć i nie wiemy dlaczego.
Zapraszam.
Dobra. Do szpitala jedziemy.
No.
Dobra. Dobra, czy my jedziemy do szpitala?
No, powiedz mi, jak, jakim cudem... Ty, ty mi szybę... Nie, myślałem, że mi szybę wybiłeś. No, masz szczęście młodej, bo byś mi płacił tu za szybę.
A co jakim cudem? Coś tam mówiłeś na początku.
Co mówiłem? No, że...
Coś...
Żeś się napatoczył mi na maskę. Ja se jadę, wracam, bo biznesy załatwiałem. I nagle patrzę, a tu jakiś ufoludek mi na masce wylądował się. Ale ja już przyzwyczajony jestem, bo ogólnie rzecz biorąc takich ufoludków Moja średnia w, mies- w miesiącu to jest około dziesięciu, tak? No, więc yy, przyzwyczajony jestem. Nie wiem, może żebry masz złamany. Poleciałeś na dwa metry niczym Adam Małysz. Uj! E, Spokojnie. No i...
Widzowie, on jest dobry, on jest dobry. Tego się nie spodziewałem. Jeździ też.
Uwaga! No, spokojnie, jestem, ja jestem.
Nie dziwię się, nie dziwię się, że nas nie potrącił.
Dobry jestem.
O, ale żebro boli. To.
Johnny Blade kojarzy, kojarzy kogoś takiego, ale nie wiem, kiedyś był taki chyba, może twój brat, nie wiem, w mieście jakiś Blade firmę miał. Uuu! Taką jakąś firmę miał, nie wiem, nie pamiętam, z nieruchomościami chyba.
No nie wiem.
No, tu masz ten, to na szpital.
O, dzięki.
No, te telefon masz?
Nie. Nie mam nic. Mam tylko dowód.
Mm, no to elo.
Dobra. Dobra, widzowie. Może nie ma nikogo na recepcji. Dobra. Dobra, ja poczekam. Może mnie wezmą na prześwietlenie i się spotkamy. Jak już powiedzą, co mi jest. Siema.
E, Witam panie Jason.
Jason? A nie byłem Johnem?
O, w dowodzie pan ma napisane Jason.
A.
Ale dobrze, yy, a więc tak.
A, poczekaj, ja trafię.
Pan mi y, da tutaj oko, ja tu panu poświecę. Zobaczę, czy wszystko ładnie reaguje. Bardzo dobrze, dobrze.
Wstać?
I innego, innej latarki po prostu nie miałem. A więc tak, y, zrobimy panu prześwietlenie. Y, Tylko może tu popodłączać. I no.
Mhm, mhm. Dobrze.
I za chwilę ten, będą te
Dobrze.
tutaj podłączamy. Dobrze, za chwilę powinny być wyniki.
A co za kamizelka mam?
A kamizelka tak y, założyliśmy profilaktycznie, jakby żebra były złamane. Ale tego jeszcze nie wiemy i za chwilę to się potwierdzi.
Mhm. Dobrze. Tu, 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 tu.
A więc no, tak jak i myślałem, w, z, wynik, z, z, ba, z wyniku badań wynika na to, że pan ma dwa złamane żebra. No, będzie musiał pan chodzić w tej kamizelce przez najbliższe dwa tygodnie albo do miesiąca.
Mhm.
Za dwa tygodnie pan przyjdzie na wizytę. A z, no i zdecydujemy wtedy, czy pan będzie musiał dłu- dłuż, jeszcze dłużej nosić tą kamizelkę, czy, czy już będzie mógł ją zdjąć. A na razie pan może pójść do domu.
Dobrze. Dobrze, dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Hmm? No to co, to dobrze, że tylko dwa tygodnie, ale ogólnie to... No dobra, to wracamy już do tego. Gdzie jest tamten typ? Dobra, to widzimy się, jak już tam dojedziemy, bo... O.
I co?
<clears throat> No ogólnie no to złamałem
No i gdzie się zawieź?
do ciebie. Ty ciebie nie znam? To by się coś nie pomyliło?
Nie? Nie.
No. Jeszcze tą kamizelkę przez dwa tygodnie nosisz. Nie dziwię się, że wjechałeś we mnie, jak ty tak jeździsz.
Spokojnie, spokojnie, wszystko jest opanowane.
Weź, bo nie wiem, sam sobie zaraz coś połamiesz.
Ja nie, ja umiem jeździć przynajmniej, w przeciwieństwie do ciebie.
W sumie nawet nie wiem, czy ja mam prawko. Mam prawko.
O! O.
Może mam prawko, ale tego nie, nie jestem pewien.
Nie wiem, nie interesuje mnie to. Ja mam cię chwilę, ale nie licz, że to będzie jakoś długo.
Dlaczego nie są czerwoni? Są czerwoni.
Właśnie nie wiem. To padało.
No dobra. Śpisz na kanapie.
Chyba ty.
To. A, nie trafiłeś. Dobra, ale tu śmierdzi. Dobra, widzowie, trzeba im chatę obczaić wreszcie, bo przecież byliśmy, za dużo nie popatrzyliśmy. Tu chyba i tu? Nie wiem, dobra, zawsze w prawo się strzela. Chcesz mi powiedzieć, co ty robisz? Zostaw mnie. Nie, on jest inny. Tu ma szatnię. Tu ma łóżko. Tu ma szafę do przebrania. Tu ma ten balkon. Tu jest... O, głowa mi zabolała. Jakiś... Tu mamy jakieś półki. Dobra, tu on będzie spał. Dobra, gdzie, gdzie on jest?
O!
To, że dał. Żyjesz tam?
Nie.
Daj jakieś ubranie na przebranie. Przecież nie będę w tych łagach chodził.
W szafie masz, tylko są tylko czerwone. Elo.
Elo, dobra. Dobra, to ja coś wezmę, się przebiorę i widzimy się już jak się przebiorę. Siema. Dobra, już się przebrałem. Jakieś jego ciuchy. Idziemy na dół. Nie chcę się tej kamizelki nosić chyba. Co ty robisz? I ty jeszcze nie trafiasz? Bo żona, nie wiem, strzela do mnie. Chodźmy jeszcze obczaić, co tam na dole jest. <clears throat> O Jezu, chyba tędy już nie będę przychodził. A to co to jest? U, jakaś piwnica. Tu jest coś takiego, tu jest jakieś... Tu kanapa. Mm. Ciekawie tutaj. No, tutaj pewnie kogoś torturowali. Nie wiem, co to jest za piwnica. Czy tu są śmieci, jakieś randomowe krzesła. Co to jest? Dobra. Motor? Może z tego coś się da zrobić. Opony. Mhm. Dobra, chodźmy, może czeka na dworzu na nas. Pogadamy z nim chwilę. Gdzie on jest? Dobra. To co, widzowie? Mocno, mocno, ale trzeba... Chodźmy do niego i trzeba z nim pogadać, w ogóle gdzie my jesteśmy. Co to za miasto? Bo nawet miasta nie kojarzę. W ogóle... Nie wiem, dobra. Wchodzimy. Ty łysy jesteś?
Tak.
<laughs> Jak się bowik. Ej, co to w ogóle jest za miasto?
Co?
Liberty City jesteśmy? Gdzie jesteśmy?
Gdzie ty jesteś?
Jesteśmy tu.
Żeby tobie za chwilę nie było łyso.
<laughs> Łyso ci.
Nie, tylko ma, ma stalowe jaja. Jakie to jest miasto? Los Santos. No, Los Santos, tak?
To dlaczego masz li...
Naprawdę zapomniałeś.
Liberty masz? A, dobra, już nic, pewnie odwiedził. Mm. Do Liberty może kiedyś byśmy się wybrali, co?
Robota jest, chodź.
Już? Co, gdzie ty jesteś?
Chodź na dół.
Idę. Nie będę skakał jak ty z balkonu.
Słuchaj. Yy...
Co to było?
Chodź. Chodź. Chodź.
Nie będę wnikał. Idę, idę.
Siadaj.
Gdzie jedziemy?
W sumie to nie wiem, ale czekaj, muszę zderzak dokręcić.
Co ty zrobiłeś?
Wysiadaj.
Sorry, chciałem poprowadzić.
Powinien się trzymać na trytytkę.
Jedziemy.
No, jedziemy w sumie... Nie wiem gdzie. Spokojnie.
No bo ktoś się rozbił.
Jedziemy na plażę.
A, i to jest ta sprawa?
Tak.
Wow. Tutaj nie było. Widzowie, co tu się dzieje?
Jak tu się jechało? Dobra, tędy pojedziemy.
Nic w ogóle, nowe doznania jak w nowym mieście, ale coś z koi... Myślę, że to znam to miejsce, ale nie wiem skąd. Nie, nie, niby je znam, ale jakby pierwszy raz je widzę. Dlaczego my jedziemy...
Wysiadaj.
Dlaczego my jedziemy samochodem po piasku?
Idź za samochodem. Biegnij, biegnij.
Nie, ja chyba iść na... Jedziemy na... Tam idziemy. Dobra, przypomnę tyle. Ała, co żebra mi zaraz połamiesz.
Biegasz czy nie?
<laughs> Psychopata.
Szybciej.
Rozwalił ławkę. Nie wiem, psychopata. Nie, ja z nim się nie zadaję. Dobra. To co, wchodzimy.
No dobra, siadaj, siadaj, siadaj.
Ja bym chciał zobaczyć, da się tu wejść, to jest ten... Dobra. No mogę to... Tu się wchodzi? Nie, tu się nie wchodzi. Gdzie się wchodzi tutaj? Jak chcesz się przyjechać?
Siadaj.
Tu się wchodzi? O! Tak to się robi. I nadal nie mogę wejść. Zamknięte bramki. Chyba zamknięte jest. Dobra. Gdzie jedziemy?
Wysiadaj.
No mówię ci zamknięte. Jak zamknięte to ten. Wsiadaj i jedziemy gdzieś. Dawaj. Dobra. To co widzowie?
Co?
Zaraz będziemy kończyć. Bo no, trochę już zajmuje.
Fajny odcinek moim zdaniem. Pierwszy. Jeszcze go nie zdążyłem zmontować, no ale co? Poznaliśmy psychopatę jakiegoś. Dosłownie, więc nieźle. I potem co? Wracamy i zobaczymy, co będzie potem. Siema. I pamiętajcie, żeby oglądać następne odcinki, bo będą.